Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania powieści Brandona Mulla zatytułowanej Baśniobór – Plaga cieni. Przełożył Rafał Lisowski. Czyta Janusz Zadura. Seth rzucił piłkę bejsbolową tak mocno i wysoko, jak tylko potrafił. Chodziło o to, żeby Mendigo miał trudności z jej złapaniem. Prymitywny drewniany pajac ludzkich rozmiarów rzucił się w pogoń przez trawnik, gdy tylko piłka zaczęła szybować w powietrzu. Miał na dłoni rękawicę bejsbolową, a na głowie czapeczkę. Złote haki pełniące funkcję stawów zabrzęczały, gdy skoczył za żywopłot i wyciągnął się jak struna, żeby chwycić piłkę. Zwinnie wylądował, robiąc przewrót, a gdy tylko stanął na nogach, odrzucił ją do Setha. Piłka świsnęła w powietrzu. Nie frunęła wysokim łukiem, ale w linii prostej, a gdy wpadła w rękawicę chłopca, aż go zabolała ręka. Nie rzucaj tak mocno, poinstruował Seth. W moich dłoniach są nerwy. Pajac przykucnął, gotów do kolejnego, niemożliwego chwytu. Seth trochę z nim porzucał piłką, a potem zrobił kilka rundek odbijania. Teraz był przekonany, że w zawodowej lidze baseballa Mendigo mógłby liczyć na kontrakt opiewający na miliony dolarów. Ani razu nie opuścił piłki i nie zepsuł żadnego rzutu. Kiedy grał jako miotacz, kierował piłki dokładnie tam, gdzie Seth mu kazał, z taką prędkością, jakiej tylko sobie zażyczył. Z kolei jako pałkarz odbijał proste piłki w dowolnym, wskazanym kierunku, a także wybijał je poza boisko szybkimi, płynnymi uderzeniami. No, oczywiście problemem mogły okazać się uprawnienia. Seth nie znał polityki Major League Baseball w odniesieniu do wielkich, magicznych kukiełek. Popisówka! Zawołał Seth, po czym wyrzucił piłkę wysoko w powietrze. Mendigo puścił się biegiem, jeszcze zanim opuściła dłoń chłopca. Kiedy się zbliżył, przełożył rękawicę z dłoni na stopę, zwinnie wykonał gwiazdę i złapał piłkę w pozycji do góry nogami. Potem odrzucił ją do Setha wciąż z niezłą mocą, ale już nie tak jak poprzednio. Chłopak cisnął piłkę bokiem w innym kierunku. Gra z Mendigiem była fajną zabawą, choć Seth wiedział, że tak naprawdę pajac robi za jego niańkę. W domu panowała napięta atmosfera, odkąd Coulter i Tanu wrócili z informacją, że Warren oraz Kendra wybrali się z misją zleconą przez Rycerzy Świtu. Choć chłopiec nie znał szczegółów, i tak zżerała go zazdrość. Dziadkowie ciężko znieśli tę wiadomość. Teraz troszczyli się o Setha jeszcze bardziej niż dotąd.
Teoretycznie trzydniowy szlaban nawet na wycieczki pod opieką dobiegł już końca. Ale tego popołudnia nie pozwolili mu towarzyszyć Kulterowi i Tanu. Gdy inni wyjechali, dziadek miał oko na nepsiki. Odkrył, że te wojownicze wciąż usiłują podbić sąsiadów. Próbował różnych metod, ale nic ich nie przekonało. W końcu uznał, że jedynym sposobem na uratowanie nieskażonych nypsików będzie przeniesienie ich w inne miejsce. Obecnie Kulter oraz Tanu szukali dla nich dogodnego środowiska. To rutynowe zadanie, ale dziadek zakazał Sethowi wypraw do lasu, dopóki nie odkryją pochodzenia nowego podgatunku mrocznych istot. Mendigo odrzucił piłkę, a chłopiec cisnął ją ponownie, w prawo, nieco niżej niż ostatnio. Drewniany pajac ruszył za nią, ale potem się zatrzymał, pozwalając, żeby upadła na trawę i potoczyła się do klombu. Seth wziął się pod boki. W przeciwieństwie do Hugona, Mendigo nie miał własnej woli, jedynie wykonywał rozkazy. A obecny rozkaz brzmiał: gramy w piłkę. Pajac, wciąż nie zwracając na nią uwagi, wystartował pędem w stronę Setha. To zaskakujące. Kiedyś Mendigo służył wiedźmie Muriel, ale tego lata wróżki pomogły Kendrze złamać tę więź. Teraz przyjmował dyspozycje wyłącznie od baśnioborskiego personelu. Okazał się tak przydatny, że dziadek zniósł wobec niego ograniczenia nie pozwalające przekraczać barier wokół ogrodu i domu. Dlaczego więc teraz szarżował na Setha? Mendigo, stój! Wrzasnął chłopak, ale pajac nie zareagował. Dziadek wydał mu stałe polecenie niewypuszczania Setha poza ogród. Czyżby Mendigowi coś się pomyliło? Przecież wcale nie znajdowali się w pobliżu granicy lasu. Kiedy dopadł chłopca, pochylił się, oplótł go ramionami wokół nóg, poderwał w górę i popędził do domu. Seth, przerzucony przez drewniane ramię, widział, jak w ich stronę frunie grupka kilkunastu mrocznych wróżek. Nigdy dotąd takich nie widział. Ich skrzydła nie lśniły w świetle dnia, strój nie błyszczał. Chociaż na bezchmurnym niebie żarzyło się słońce, spowijał je cień. Za każdą ciągnęła się wątła ciemna wstęga. Zamiast jasnością promieniowały cieniem. Prędko się zbliżały, ale dom był już niedaleko. Mendigo gwałtownie skręcał, by unikać atramentowych smug cienia, którymi ciskały wróżki. Wszędzie, gdzie uderzała czarna energia, roślinność natychmiast marniała. Trawa schła i blakła, kwiaty więdły i traciły barwę, liście zwijały się i też usychały. Ciemna pręga trafiła Mendiga w plecy, zostawiając na brązowym drewnie czarne koło.
Pajac zignorował schody, wspiął się przez barierkę werandy i potuptał do tylnego wejścia. Gdy postawił Setha na ziemi, chłopak otworzył drzwi, a potem kazał Mendigowi wejść do środka. Następnie zatrzasnął je za sobą i zaczął wołać dziadka. Teraz już rozumiał zachowanie drewnianej kukły. Obowiązywało ją jedno nadrzędne polecenie – chronić mieszkańców Baśnioboru. Mendigo wyczuł zbliżające się wróżki i wiedział, że nadciągają kłopoty. Seth miał nieprzyjemne myśli, że gdyby nie on, pewnie teraz leżałby na trawniku jako brązowy, skurczony trup, ludzki odpowiednik przegniłego banana. Co się stało? Zapytał dziadek, wyłaniając się z gabinetu. Właśnie w ogrodzie zaatakowały mnie złe wróżki, wydyszał chłopiec. Dziadek spiorunował go spojrzeniem. Znowu je łapałeś? Nie, przysięgam, wcale ich nie prowokowałem. Te są inne, dzikie i mroczne, popatrz za okno. Obaj podeszli do szyby. Grupa posępnych wróżek właśnie znęcała się nad krzewami różanymi. Zielone liście brązowiały, a płatki w jaskrawych barwach stawały się czarne. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Zdumiał się dziadek i ruszył do wyjścia. Nie! Zawołał Seth. Rzucą się na ciebie! Muszę zobaczyć, odparł dziadek, po czym otworzył drzwi. Wróżki natychmiast pognały w stronę werandy, strzelając cienistymi smugami. Stan prędko wycofał się do wnętrza. Magiczne stworzenia zawisły tuż przed balustradą. Niektóre się śmiały, inne robiły miny. Wysuszyły jeszcze parę roślin doniczkowych na tarasie, po czym odfrunęły. Nigdy nie słyszałem o takich istotach, powiedział dziadek. Jakim cudem dostały się do ogrodu? Wleciały, jakby to było ich miejsce, odparł Seth. Zupełnie jak wszystkie wróżki. Wróżki to istoty światłości. Dziadek mówił słabym, niepewnym głosem, jakby nie chciał uwierzyć w to, co zobaczył. Część nypsików też stała się mroczna, przypomniał chłopiec. Dziadek zmarszczył czoło i potarł brodę. Te wróżki nie były w upadłym stanie. Kiedy wróżka zmienia się w diablika, traci prawo wstępu do ogrodu. To jest jakaś mroczna forma, nieokreślona zmiana, która zapewnia im nieskrępowany dostęp w pobliże domu. Nic mi o tym nie wiadomo.